Józiu, powiedz coś.
Co ty kurwa tu wyprawiasz?
Co? Aha. Filmuję. Zdjęcie robię. Chcesz coś powiedzieć, jak się żyje we Francji?
Nie, no jest wszystko, a to nie kameruj.
Nie, a nie chcesz kamerować, no dobra.
No nie, no wszystko jest w porządku. Mam barana, kozę, kurwa.
Aha. Wieża Eiffla też na własność. A jak ty, Józiu, żyjesz, powiedz?
No tak sobie dobrze.
Tak. Powiedz mi, ile lat nie byłeś w Polsce już?
Z 15 lat więcej.
15 lat. To co, dzieci się pożeniły? Wnuczków nie widziałeś jeszcze?
Nie, wnuczków nie.
Nie widziałeś wnuczków?
A nie.
A czemu nie jedziesz do Polski?
Córka jest w Stanach Zjednoczonych.
Tak?
Syn jest w Anglii, wszystko wyjechało.
A jak w ogóle, masz jakąś tutaj zapomogę, rentę, masz coś? Nic.
Nic nie ma.
Nic nie masz. Ile ty już masz lat?
Ja mam 64.
64. I bez renty i nic nie wypracowane.
I pracowałem na czarno.
To ciężko. Na czarno.
Nic nie.
I co się dorobiłeś przez 15 lat we Francji?
To są parę groszy tylko.
Parę groszy. Mieszkanko masz?
Co?
Mieszkanie masz?
Nie, no na socjalu mieszkam.
Na socjalu mieszkasz.
No, mieszkam.
No. Chciałbyś dzieci zobaczyć, czy wnuczki?
No pewnie, że tak. Myślę jechać, ale ja mówię.
A bo kiedyś się spałeś i się poparzyłeś, nie? Bo tam pożar był. Nogi już wyleczyłeś?
No trochę tak.
Trochę tak. No nic, idź się pomodlić.
No idę.
No. Józiu żyje, żebrze na ulicy i z tego żyje, ale idzie sobie kawkę kupić, na piwko ma jakieś, to jeszcze go okradali kiedyś, słyszałem.